Eksportujesz swoje pliki w P N G? Czasem to świetny wybór, a czasem pff, totalna wpadka. Sprawdźmy, gdzie najlepiej wybrać coś innego. Do internetu P N G to świetny wybór, szczególnie do social mediów i tam, gdzie potrzebna jest przezroczystość. Znak wodny na zdjęciu P N G nada się idealnie. A jeśli myślisz o druku, to zapomnij o P N G. Drukarnie pracują zazwyczaj w przestrzeni C M Y K, a P N G tej przestrzeni nie obsługuje. W efekcie kolory mogą być totalnie nieprzewidywalne, a drukarnia na pewno się nie ucieszy. A jeśli chodzi o druk, P D F to idealny wybór. Formaty plików to trochę jak narzędzia. Pamiętaj, żeby używać ich zgodnie z ich przeznaczeniem. A jeśli projektujesz plik do druku, pamiętaj, żeby zapisać go w przestrzeni kolorów C M Y K. Masz jakieś dodatkowe pytania odnośnie plików bądź projektów? Daj znać w komentarzu. Z chęcią podzielę się wiedzą. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cieszę się, że tutaj jesteś.